Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie trochę świątecznie, bo będzie jabłko z cynamonem. Zapraszam. Chciałbym zaprezentować Wam różyczki z ciasta francuskiego. Bardzo fajny, prosty przepis, który można wykorzystać w święta, postawić na stół. No i oczywiście można zabawić się ze swoimi dziećmi w trakcie przygotowywania tego, bo to jest banalnie proste. Będziemy potrzebowali ciasto francuskie, prażone jabłka, to jest antonówka prażona, puder wymieszany z cynamonem, puder do posypania, sok wyciśnięty z cytryny, oczywiście jabłka. Jabłka będziemy musieli sparzyć po to, żeby były bardziej elastyczne i dawały się formować. Musimy oczyścić z gniazd. Będziemy potrzebowali 2-3 jabłka. Ja przygotuję 3, lepiej, żeby nam zostało. Jeżeli nie posiadacie takiego sprzętu, możecie to zrobić łyżeczką od herbaty. Wycinamy wszystkie niepotrzebne rzeczy. Przystępuję do krojenia. Wcześniej możecie sobie przygotować wrzątek, bo jabłka muszą się tak pogotować z 2 minutki, żeby zrobiły się po prostu miększe i nadawały się formować. Dobrze jest skropić jabłka cytryną. Ja akurat mam tutaj już wszystko przygotowane. Jak skropimy jabłka cytryną, po prostu nam nie ściemnieją, bo chyba nikt nie lubi brązowych jabłek. Jeżeli wrzucacie na wrzątek, ten czas jest krótszy, więc uważajcie, żeby nie rozgotować. Nasze jabłka zostały odcedzone i przelane zimną wodą. Musicie to zrobić, bo zimna woda schartuje jabłka i powoduje to, że nie będą dalej się rozpadały, tylko zostaną w takiej formie. No, muszą być elastyczne, zobaczcie. Zacznijmy od rozłożenia sobie ciasta na desce. Pamiętajcie, że ciasto trzeba wyjąć wcześniej z lodówki, żeby złapało temperatury pokojowej, żeby było właśnie lekko klejące, bo jak będzie zimne, po prostu wam popęka. To mamy tak rozwinięte ciasto, dzielimy sobie na 5 części.
Smarujemy po cieście. Możecie zastąpić dżemem, konfiturą, według jakichś tam swoich upodobań. Nie jest to zbyt skomplikowane. I zaczniemy układać jabłka. Jabłka układamy tak, żeby wystawały na brzegu, jedno obok drugiego. Gdy już sobie ułożyliście jabłka na cieście, posypujemy je pudrem z cynamonem. Nie bójcie się, sporo tego damy. I zobaczcie, zostawiłem sobie tutaj część ciasta, które w ogóle nie ma ani musu z jabłek, ani jabłek. I po to, że będziemy składać je w takiej formie. I teraz będziemy zwijać różyczki. Zobaczcie, jaką mamy różyczkę. I taką różyczkę przekładamy do formy. Ja mam silikonową. Jeżeli nie macie silikonowej formy, możecie użyć papilotek tych papierków. I w takiej formie wkładamy do nagrzanego piekarnika 195 stopni na 10-15 minut, tak żeby nam się ładnie zapiekło ciasto francuskie. Nasze różyczki już się upiekły i będziemy je dekorować. Posypiemy je troszeczkę pudrem z cynamonem. Dam jeszcze zwykłego, białego dla koloru. Gdzie jakieś owoce. No i oczywiście mięta. I zobaczcie. Szybko, prosto, smacznie i naprawdę można fajnie spędzić czas z dziećmi, bawić się. Róbcie, bawcie się i spędzajcie miło święta. Teraz zapraszam na drugi element naszego odcinka, czyli dorsz z jabłkami i z dużą ilością cynamonu.
Do przygotowania będziemy potrzebowali dorsza, masło, cynamon, sól, pieprz, jabłka, mąka do pruszania i olej do smażenia. Zaczniemy od przygotowania jabłek. Jabłka będziemy robili w cząstki. Pozbywamy się gniazd nasiennych. Możemy je pokroić takie grubsze, wiecie, cząstki, żeby nam się nie rozpadły na patelni. Gdy jabłka mamy już przygotowane, będziemy zaczynali je smażyć. Smażymy na maśle, ponieważ masło nada nam smaku potrawie. Nie boimy się tego masła. Jak już nam się masło troszeczkę zaczęło rozpuszczać, wrzucamy jabłka i kąpiemy je w maśle. Po chwili smażenia posypuję cukrem. Rozpuszczony cukier spowoduje to, że będziemy mieli karmel. Teraz dodajemy cynamonu. Cynamonu dajemy sporo. I delikatnie dodajemy soku z cytryny. Przygotowane jabłka odłożę sobie w tym momencie, bo użyjemy ich do naszego dania za chwilę, do dorsza. Zacznę teraz przygotowywać rybę. Mam tutaj fileta dorsza ze skórą, ale będę się jej pozbywał. Nie będę smażył ze skórą, ponieważ pod spodem będą jabłka i ten cynamon, który jest w jabłkach, ma przeniknąć do mięsa ryby. Nacinam, przytrzymuję prawą ręką, wkładamy nóż i pod kątem prawą ręką ciągnę sobie skórę i za chwilę będziemy mieli całą skórę zdjętą. Tutaj sobie wyrównamy.
Ja wykorzystam te dwa kawałki. Możecie wykorzystać sobie inną rybę, jeżeli nie lubicie dorsza, może być to sandacz. Na pewno biała ryba szlachetna, może być również baramundi, mało znana w Polsce, ale bardzo smaczna ryba i u nas hodowana. Teraz sobie papier odsączymy z wody. Sprawdźcie, żeby się nic nie przykleiło. Przyprawiamy. Sól, pieprz. Znawcy powiedzą, że do ryby pieprz czarny się nie nadaje. Mają rację. Ja nie używam z prostego względu, że nie lubię. Bardzo mi nie odpowiada smak i zapach tego pieprzu. I używam czarny i starajcie się jak najmniej używać przypraw ogólnie do ryb. Sól, pieprz wystarczy, cytryna, żadnych jakichś mieszanek ziołowych, bo nie ma sensu, zabija smak ryby. I obtaczamy najzwyczajniej w mące. Przygotowujemy nasz filet do smażenia. Na patelnię będę wlewał olej, tak żeby zakryć całą powierzchnię patelni, bo rybkę będziemy smażyć na złoty kolor. Pamiętajcie o tym, żeby rybę położyć na rozgrzany olej, wtedy wam się po prostu nie przyczepi do patelni. Najlepiej poznać, czy olej już jest gotowy. Po prostu zaczyna nam tak pękać na patelni i takie się robią małe fale. I wtedy olej jest gotowy. Oprószamy z mąki i kładziemy, smażymy. I zobaczcie, ryba nam tutaj cały czas rusza się po patelni. I starajcie się smażyć ją tak, żeby nie przerzucać ją kilka razy, tylko żeby to były przynajmniej dwa ruchy. Lewa strona, prawa strona ryby. Jeżeli nie jesteście pewni, czy dosmażyliście, to lepiej, żebyście sobie ją wsadzili do piekarnika, niż trzymali na patelni, ona wam się rozwali, będziecie przerzucać. Więc nie ma co kombinować. Starajmy sobie upraszczać sprawę. Dorsz już się nam usmażył, więc wykładam go na papier, żeby go po prostu odsączyć od tłuszczu. I na talerzu układamy nasze jabłka.
Delikatnie rybkę. Do dekoracji użyję kiełek rzodkiewki. Skrypię sobie po wierzchu delikatnie limonką. I gdzieniegdzie akcenty cynamonu. To jest moja propozycja podania dorsza z jabłkiem i cynamonem. Możecie to wykorzystać na święta. Niekoniecznie musimy tylko i wyłącznie smażyć sobie karpia i korzystać z karpia. Mamy mnóstwo fajnych ryb, smacznych i to jest moja propozycja dla Was. Spróbujcie moich przepisów, są naprawdę łatwe. Będzie mi niezmiernie miło, jak zagoszczą na Waszym wigilijnym stole. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt.